Dwie osoby dzisiaj doszły, ale rotacyjnie. A, szósty jest. Piątek.
A ile osób teraz głoduje? Chwilę.
6, tak? Dobrze mówię? 6 plus 2 rotacyjnie.
Mhm.
No tu, 1, 2, raz, 2, 3, 4, 5, tak, dobrze, 6 i 2 rotacyjnie.
I pan jest jedną z osób, która głoduje?
Tak.
Mhm. Jak pan wytrzymuje?
No w porządku. Damy radę, no w porządku.
Widać na razie.
No. Sprawa, dla której się... Sprawa, dla której głoduję, jest tego warta, więc jak człowiek wie, po co to robi, to nie cierpi specjalnie, więc ja nie cierpię.
Myśli pan, że rząd zmieni zdanie?
To jeśli odpowiednio, na pewno nie zmieni, dlatego że my głodujemy, natomiast jeśli uruchomimy pewien mechanizm społeczny, prawda, ruch społeczny wokół edukacji narodowej, to będzie zmuszony zmienić zdanie.
Cofną?
W końcu siła argumentów, a nie argument siły. Ja jestem przekonany o tym, że mamy rację, jestem przekonany o tym, że środowiska historyków, które nas popierają, mają rację i wywołamy ten ogólnopolski ruch wokół tej sprawy i zmusimy rząd do zmiany decyzji.
Mhm. A ile dni planujecie państwo głodować?
Jeszcze nie wiem, bo umierać z pewnością nie będziemy, bo chcemy tą sprawę załatwić, nie umrzeć.
Rozumiem. Tak.
Dajemy tylko pewne świadectwo, że warto poświęcać czas, zdrowie dla tak istotnej rzeczy jak wychowanie patriotyczne młodego pokolenia. I mam nadzieję, że za nami pójdą następni i Polacy zostaną pobudzeni, bo różne inne okręgi się zaczynają protestować i zdawać sprawę z tego, co nam grozi, jakie będą konsekwencje wprowadzenia tej reformy, jaka jest i że ona zostanie zmieniona.
Jak pan się nazywa?
Adam Borowski.